Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny film troszeczkę w nowej scenerii. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dzisiaj mam dla Was klawiaturę mechaniczną. Jest to Sharkoon Shark Zone M K osiemdziesiąt. Klawiatura oparta o przełączniki brązowe, ale nie Cherry M X, a ich własne. Zaraz przeczytam nazwę, bo nie pamiętam, jak się dokładnie nazywają. Kyle Brown, tak przynajmniej mi się wydaje, że czyta się tą nazwę. Jeżeli nie, to mnie poprawcie. E, czyli siła nacisku, jaką trzeba tutaj użyć, żeby aktywować klawisz, to czterdzieści pięć gram. Czyli dokładnie tak samo w przypadku przełączników brązowych, chociażby Cherry M X. Nie będę Wam czytał wymiarów klawiatury teraz, chociaż przeczytam, bo to jest dość ważne. Czyli tak, długość czterysta siedemdziesiąt milimetrów, wysokość dwadzieścia cztery milimetry, czyli profil, i szerokość sto osiemdziesiąt milimetrów. To pewnie przyda się osobom, które mają mniejsze biurka i będą mogły sobie to sprawdzić, czy ta klawiatura zmieści Wam się właśnie na Waszym biurku. I teraz kilka informacji ciekawych. Tak zrobię. Ciekawych, które znajdziemy na opakowaniu. Przede wszystkim podświetlenie R G B, czyli możemy sobie tutaj zmieniać kolory. Później sprawdzimy sobie na żywo oczywiście, jak to wygląda. szesnaście i osiem miliona kolorów macie do wyboru, także naprawdę dużo. Przełączniki brązowe Kailh, o, o czym mówiłem wcześniej. Funkcja N-Key Rollover, czyli możemy wcisnąć kilka klawiszy naraz, natomiast tutaj tylko producent podaje, że możemy wcisnąć naraz sześć klawiszy, także nie za wiele. Możemy sobie również programować makra i zmieniać je w biegu, on fly, tak, czyli to w biegu, w locie. No nie w biegu, a w locie właśnie. pięć profili, które możecie sobie zapisać, częstotliwość tysiąc herców, wbudowany hub, nie tylko ze złączami U S B, ale również ze złączami audio. Także za chwilkę zobaczymy, to są audio, pewnie i słuchawki, i mikrofon, ale teraz strzelam, bo nie wiem. Zdejmowana nakładka na nadgarstek i layout trzyblokowy, czyli standardowo mamy trzy jak gdyby bloki na klawiaturze, czyli klawiatura numeryczna, strzałki oczywiście i ta właściwa, przyciski, nie przyciski, bo w klawiaturze są klawisze, klawisze multimedialne i to tyle chyba, no wbudowana pamięć, ale to jest normalne, jeżeli możemy programować makra i tak dalej, i tak dalej, może, możemy zapisywać profile, to pamięć musi być wbudowana, rzecz jasna. Także to wszystko oczywiście czytałem z tyłu tutaj opakowania. Mamy również informacje w języku polskim, a teraz pozwólcie, że otworzymy klawiaturę i zobaczymy, jak ona wygląda. Do klawiatury standardowo już jak w każdym produkcie Sharkzona dla graczy dołączona jest zawieszka na drzwi, żeby nie przeszkadzać Wam, jak gracie, albo też napis Game Over, jak skończyliście grać, oraz płytka z oprogramowaniem, jak i również instrukcją obsługi. Klawiatura naprawdę porządnie wykonana, powiem Wam szczerze, waży ona razem z kablem około półtora kilograma, także kawał solidnego sprzętu. Plastik dobrej jakości, natomiast tutaj nie jest on połączony żadną powłoką gumowaną antypoślizgową. Natomiast jest on bardzo odporny na jakiekolwiek zarysowania, a nie ma również odcisków, znaczy problemów z odciskami palców, ponieważ jest to powierzchnia chropowata. Natomiast same klawisze już są powleczone tą powłoką właśnie gumowaną antypoślizgową. Bardzo miłe w dotyku, palce nawet po spoceniu nie będą Wam się po nich ślizgały. I do klawiatury jeszcze mamy dołączoną podstawkę na nadgarstki. Za chwilkę ją zamontuję na klawiaturę. Montaż bardzo prosty i zobaczymy, jak to wygląda. Klawiatura prezentuje się naprawdę zacnie, tak wygląda w pełnej okazałości razem z podpórką na nadgarstek. Na górze znajdują się klawisze do przełączania między profilami. Jak mówiłem wcześniej, możemy zaprogramować do pięciu profili i dalej mamy klawisze multimedialne, co z pewnością przyda się w codziennym użytkowaniu. Nie zabrakło również klawiatury numerycznej. Ta przynajmniej mnie przydaje się na co dzień. Wiadomo, że człowiek nie tylko samymi grami żyje. Podkładka na nadgarstki ma jednopunktowy montaż po środku klawiatury, natomiast dość porządny i również na niej znajdziemy logo Sharkzona. Po obydwu stronach klawiatury znajdziemy diody L E D. Te oczywiście sobie zobaczymy w akcji, jak już podłączę klawiaturę pod komputer. Na spodzie znajdziemy aż sześć podkładek gumowych antypoślizgowych oraz dwie nóżki, które służą oczywiście nam do zmiany kąta nachylenia klawiatury. Kabel w klawiaturze dość potężny, ale nic dziwnego, bo jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj wbudowany hub audio, czyli potrzebne są przewody do jacka trzy i pół milimetra na słuchawki, na mikrofon. Wszystko ładnie jest oplecione, a końcówki kabli są pozłacane.
Teraz zerkniemy sobie na soft dołączony do klawiatury. Tutaj mamy podział na dwie jak gdyby zakładki, P C Mode, czyli opcja komputerowa i profile dla graczy. O tym będę mówił za chwilkę. W tej pierwszej opcji P C Mode, którą zresztą możecie sobie w biegu przełączać na klawiaturze, macie taki klawisz G łamane na P C. Używając klawisza funkcyjnego i tego właśnie możecie sobie przerzucać między profilami dla graczy a właśnie tą opcją komputerową. E, tutaj w tej opcji, w tej zakładce niewiele możecie zmienić tak naprawdę, bo nie możecie chociażby przypisać żadnych makr czy też jakichś, e, poszczególnych klawiszy. Natomiast nic dziwnego, raczej to przydaje się właśnie w grach, aniżeli w normalnym użytkowaniu. Tutaj natomiast można zmienić sobie chociażby podświetlenie, e, i możemy je kompletnie wyłączyć, za co leci ode mnie ogromny plus, lub też możemy zmieniać sobie tutaj nasycenie od dwudziestu pięciu do stu procent. Można również sobie stworzyć, mm, własny profil, które klawisze mają być podświetlone, czy też na przykład stworzyć efekt fali. Mm, bardzo fajnie to wygląda, jeżeli ktoś lubi oczywiście takie efekty, czy też na przykład możecie sobie, e, sprawić, aby to podświetlenie nie było stałe, a było pulsacyjne. Oczywiście zmiana koloru, kolorów jest naprawdę cała masa, każdy znajdzie coś, e, dla siebie. Oczywiście ustawienia podświetlenia stałego, co dla mnie akurat jest najlepszą opcją. I teraz profile dla graczy. Macie ich pięć i pięć również macie klawiszy tutaj do tego przystosowanych na klawiaturze, żeby w biegu sobie między tymi profilami zmieniać. E, za to też lu-, również leci ode mnie plus. Mm, e, tutaj możliwość zmiany, e, znaczy nie tyle zmiany, co przypisania poszczególnych funkcji pod klawisze, również możliwość stworzenia makra, mm, czy też wyłączenia danego klawisza, no, jeżeli taką macie ochotę. Jasna sprawa, że możecie ustawić sobie pod każdy klawisz, e, osobno podświetlenie, e, właśnie diod L E D, zmienić kolor i tak dalej, i tak dalej. Także każdy znajdzie coś dla siebie, bardzo łatwy program w obsłudze, natomiast dlaczego się doczepię, to do tego, że troszkę mamy lagi, zobaczcie, tutaj wciskając, e, zmianę podświetlenia, troszkę na to musimy czekać, ale być może to zostanie ulepszone, bo jest to nowy produkt, także pewnie jakieś patche Sharkoon do tego programu wypuści. Czas na kilka słów podsumowania. Klawiatura ma kosztować w sklepie około sześć stówek, czyli nie jest to mało, ale z drugiej strony nie jest to też cena jakaś super wygórowana jak na klawiaturę mechaniczną, tym bardziej, że dostajecie produkt naprawdę dobrej jakości. Dobrej jakości plastiki, bardzo przyjemne dotyku nakładki na klawisze, znaczy nakładki na przełączniki, czyli tak zwane klawisze, powleczone taką powłoką antypoślizgową gumowaną. Dodatkowo macie przełączniki brązowe, czyli dokładnie taka sama charakterystyka jak w przypadku przełączników Cherry M X Brown. Mam do porównania klawiatury właśnie z takimi przełącznikami w domu i powiem, że działają dokładnie tak samo. Moim zdaniem te przełączniki, czyli mówię dokładnie o przełącznikach brązowych, są najbardziej uniwersalne. Oczywiście pamiętajcie, to jest moje zdanie, czyli nadadzą się i do grania, i do pisania. I ta klawiatura faktycznie nadaje się do obydwu tych zastosowań. Plus za to, że mamy huba, nie tylko na U S B, ale również mamy huba na wyjścia na audio i na mikrofon, i na słuchawki. Z pewnością może to się przydać. Wbudowany soft, mamy możliwość programowania makr i rewelacyjne wręcz opcje podświetlenia. Także jeżeli ktoś się tym kręci, czymś, czymś takim się jara, to z pewnością doceni tutaj walory akurat pod tym, tej klawiatury pod kątem właśnie podświetlenia. I również plus leci za to, że mamy Podkładkę pod nadgarstki. Wprawdzie kawałek plastiku, ale uwierzcie mi, naprawdę daje dużo i bardzo wygodnie na klawiaturze się i pisze, i również gra. Dodatkowo mamy tutaj takie podkładki gumowe, antypoślizgowe, zresztą na samej klawiaturze również, także klawiatura bardzo sztywno, że tak powiem, siedzi na biurku i trzeba użyć dużo siły, żeby ją przesunąć. Co do minusu, to tak, zabrakło mi tutaj kluczyka do zdejmowania nakładek, gdybyście chcieli je sobie na przykład wymienić, czy na przykład założyć gumki wyciszające, ale klawisze naprawdę, uwierzcie mi, nie są głośne. Zresztą jeszcze raz możecie posłuchać. Czyli bardzo podobnie zachowują się właśnie jak Cherry M X Brown. I kolejna rzecz to key rollover. Niestety tylko możemy wcisnąć sześć klawiszy na raz, a szkoda. I ostatnia rzecz, która mi się troszkę nie podoba, to lagujący troszkę soft, natomiast mam nadzieję, że Sharkoon to poprawi i wypuści jakiegoś patcha. Ode mnie leci znaczek jakości, w pełni zasłużony. Klawiaturę, znaczy linka do klawiatury znajdziecie w opisie tego filmiku. Jak zwykle zresztą poproszę Was również o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.